Cześć! Zastanawiałem się ostatnio nad odświeżeniem formuły kanału i doszedłem do wniosku, że dobrym pomysłem byłoby pokazywanie Wam książek, które czytam i które uważam za godne polecenia. W związku z tym przychodzę dziś do Was z moimi najnowszymi zakupami, czyli sześcioma książkami, które za chwilę Wam zaprezentuję. Pozycja numer jeden. Mój ukochany Emil Cioran i zeszyty z lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa.
Jest to jedyna książka wśród dzisiaj pokazywanych przeze mnie, którą wcześniej przeczytałem. Cioran to pisarz, który nie patrzył na świat przez różowe okulary, więc jego książki są przede wszystkim dla takich odbiorców. Ale mogą posłużyć też jako terapia szokowa dla wszelkiej maści optymistów, którzy zawężają swoją świadomość i nie dostrzegają głupoty, nędzy i cierpienia, które mają miejsce na świecie. Zeszyty to niesamowita, bo ponad dziewięciusetstronicowa dawka Ciorana. Pozycja obowiązkowa dla jego miłośników.
Pozycja numer dwa. Znowu Emil Cioran i List do kraju.
Jest to pozycja świeża, bo wydana w tym roku. Jak sam tytuł wskazuje, jest to zbiór listów Ciorana do osób z rodzinnej Rumunii. Listy obejmują okres od tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, więc obrazują postać Ciorana na przestrzeni prawie sześćdziesięciu lat.
Pozycja numer trzy. Fryderyk Nietzsche. Notatki z lat tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa do tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery.
Notatki Nietzschego to niezwykłe źródło wiedzy dla wszystkich miłośników tego filozofa. Jak znajdujemy w opisie od wydawcy, notatki to zapisywane na gorąco, często podczas spacerów, myśli, pomysły, sentencje, relacje z lektur, dłuższe fragmenty teoretyczne i poetyckie.
Moje ukochane wydawnictwo Czarne i reportaż Jacka Hołuba. Niegrzeczne historie dzieci z A D H D, autyzmem i zespołem Aspergera.
Nie spotkałem się jeszcze ze słabym reportażem wśród książek wydanych przez wydawnictwo Czarne, więc podchodzę z dużym optymizmem i do tej książki. Reportaż ten to opowieść o dzieciach, ich rodzinach i o tym, jak z innością radzą sobie społeczeństwo, szkoła i instytucje. Jacek Hołub jest także autorem książki Żeby umarło przede mną, opowieści matek niepełnosprawnych dzieci. Jest to jedna z pozycji, którą mam w swoich planach czytelniczych.
Pozycja numer pięć. Jeden z moich ulubionych ostatnio autorów, Charles Bukowski, o pisaniu.
Charles Bukowski to moje odkrycie dwa tysiące dwudziestego roku. Przeczytałem ostatnio dwa zbiory jego opowiadań i muszę powiedzieć, że swoją przenikliwością, brakiem złudzeń przypomina mi Ciorana. O pisaniu jest zbiorem listów Bukowskiego, które dotyczą, jak wskazuje tytuł, kwestii pisania.
I pozycja numer sześć. Charles Bukowski, Świecie oto jestem.
No i ostatnia pozycja Charles Bukowski, Świecie oto jestem, czyli wywiady i spotkania z lat tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Tu tytuł chyba również mówi wszystko. Myślę, że dla fanów twórczości Bukowskiego jest to pozycja obowiązkowa.
To by było na tyle. Mam nadzieję, że nowy pomysł na odcinki Wam się spodobał. Czekam na Wasze uwagi i komentarze. Jestem ciekaw, co Wy teraz czytacie. I do zobaczenia w następnym odcinku.